Ooh, keep your love, hold back the tears. I'm not emotional, 'cause I grew up. I'm gonna risk everything we have and more. 'Cause I've been thinking about the future, and the river's getting higher. It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. Oh.
Dzień dobry, moi, dzień dobry. Jak widzicie, szybkie cappuccino, kochani, z rana, bo za chwilę muszę lecieć. Pogoda, moi drodzy, za oknem, no powiem Wam, maj, tragedia z tą pogodą, naprawdę tak lało przedtem. Na razie przestało padać, więc jest takie niebo, wiecie, zobaczcie, pochmurane, ale przestało na razie padać, ale jest, kochani, zimno, niestety. Nie wiem, co ten maj z tą pogodą wyprawia, ale no, strasznie beznadziejna pogoda, no i zimno oczywiście. No, tak więc, kochani, zapraszam Was serdecznie na nowego vloga. Jak widzieliście, moi drodzy, szybkie cappuccino, ale już nie zdążę go wypić, bo muszę wychodzić, jadę Kamilę zawieźć akurat do szkoły. Jeszcze muszę podjechać do jednego miejsca, muszę jeszcze wymienić baterię w kluczyk od samochodu, więc yy, tak, moi drodzy, zaczyna się, kochani, dzień od wyjazdu, moi drodzy. Od wyjazdu jeszcze nie jadłam śniadania, zrobiłam tylko, powiem Wam, herbatę wypiłam, zrobiłam sobie właśnie to cappuccino, ale tak jak mówię, nie zdążę wypić, bo lecę. A w ogóle dzisiaj, kochani, jest poniedziałek i tak jak Wam pokazywałam, no pogoda nas, moi drodzy, niestety, ale nie rozpieszcza. Pogoda jest fatalna, no ale co zrobić? Od dwudziestego mówili, że ma być cieplej. Jutro, kochani, jest dwudziesty. Zobaczymy, bo dzisiaj to jest naprawdę zimno. Ja się sama zastanawiam, co mam ubrać, ale chyba ubiorę taką brązową alpakę, tą czekoladową, co mam, bo naprawdę jest zimno. Wczoraj my byli na głosowaniu i była taka brzydka pogoda, deszcz padał, no i ubrałam sobie tą alpakę, więc mi było y, ciepło. No miejmy nadzieję, kochani, że to ciepełko wróci jak najszybciej, będą piękne dni, no bo no ile nam zostanie tego, tej wiosny, tego lata, moi drodzy. Czas naprawdę szybko leci, więc niech się zrobi już w końcu pogoda. Kwiaty też na balkonie, na tarasie chciałyby pięknie rosnąć, a tutaj, moi drodzy, co? Tak zimno, tak brzydko, maj? Coś niesamowitego. Dobra, kochani, ja lecę, kochani, a Was zapraszam, tak jak mówiłam, na nowego vloga.
No to dobra, moi drodzy, lecimy wymienić najpierw tę baterię. Widzicie, ubrałam alpakę. No, bo taka pogoda, powiem Wam, w sumie mieszana, ciepło, zimno. W sumie chłodno jest. I tak, moi drodzy, bateria wymieniona. Byłam jeszcze teraz tutaj w sklepie po jabłka, bo bardzo dobre jabłuszka tutaj właśnie pani sprzedaje w warzywniaku. Zawsze jak jestem, to lecę i właśnie tutaj kupuję. Tak więc jadę teraz, jeszcze chcę wstąpić do Sinsaya po jedną rzecz, którą ostatnio miałam wziąć, ale stwierdziłam, że zamówię. Ale jednak jak jestem tutaj, to nie będę zamawiać, wiecie, koszty przesyłki i tak dalej, więc jadę do Sinsaya. Nie wiem, już nie będę chyba Wam nagrywać nic z Sinsayu, bo chyba nic już nowego pewnie nie ma, więc przejdę, zobaczę, co jest i czy jest ta rzecz, którą potrzebuję. No to dobra, moi drodzy, jesteśmy w Sinsayu. Idziemy zobaczyć na tą jedną rzecz. Ja już jestem w domu, no i właśnie gotuję obiad. Robię tego kurczaka właśnie z tą y, papryką, cukinią. Tam właśnie robi się kurczak, no a tutaj właśnie y, papryka i cukinia. No i nastawiłam sobie od razu jeszcze y, tutaj wodę na makaron. Właśnie ten makaron do tego właśnie kurczaka i do tej cukinii z papryką. Danie wyśmienite, szybkie, więc zaraz będzie gotowe.
I need you. I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.
Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry. Witam Was, kochani, serdecznie w tym samym, kochani, vlogu, bo on będzie łączony z dwóch dni, ale niestety dzisiaj, kochani, już mamy środę. Nagrywałam ostatnio w poniedziałek, wczoraj był wtorek, no niestety nic nie nagrywałam, no jakoś nie miałam czasu na to. Więc jestem, moi drodzy, dzisiaj w środę, więc taki przeskok z poniedziałku, moi drodzy, na środę.
Mam nadzieję, że też tak, kochani, yy, może być. Yy, jest dzisiaj, tak jak mówię, środa, yy, jest rano, jest po godzinie siódmej, siódma dwadzieścia. Ja za chwilę z Damianem wychodzimy do szkoły. Pogoda jest jak na razie przepiękna. Od rana błękitne niebo, świeci słońce. Wczoraj już po południu też piękna pogoda się zrobiła, bo w poniedziałek, jak widzieliście, było naprawdę fatalnie. Było kiepsko, brzydko, zimno, a dzisiaj naprawdę jest pięknie, ładnie. Choć jest dopiero dziesięć stopni, ale to już jest o wiele lepiej niż to, co było właśnie ostatnio. Tak więc, kochani, zapraszam Was na kolejny dzień ze mną. No i zobaczcie, moi drodzy, pogoda jest, jest, świeci fajnie słoneczko. Tak więc y, będzie pewnie ładny dzień. Miejmy taką nadzieję. Z rana, wiecie, jest troszeczkę chłodno, ale powiem Wam, że ja poszłam w samym swetrze. Damianowi chociaż ubrałam kurtkę, no bo wiecie, jakby gdzieś czasem szli, a nie wiadomo jakby później było, więc yy, niech tą kurtkę ma taką cienką, wiecie, w szkole. A jak będzie ciepło, to pójdą do parku, to nie będzie najwyżej ubierał, ale lepiej mieć ze sobą, bo no w sumie jest troszeczkę chłodno. Ale zobaczcie, moje kwiaty są. Niech będzie ciepło, żeby one już, wiecie, ładnie rosły. Jednego, zobaczcie, musiałam tutaj dać, bo, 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 kogo tutaj mamy? Tutaj mamy tego. Tego dziada mamy, tego dziada mamy, tego królisia. Będziesz się bawił teraz zabawkami tutaj? Jeszcze Damiana zabawki zostały. Damian nieraz tutaj się bawi z chmurką właśnie tymi zabawkami. Co chmureczko? Ona mi tutaj poluje właśnie na kwiatki, więc tego musiałam dać właśnie tutaj. A jeszcze poluje mi, zobaczcie, na tego. O, proszę bardzo. I muszę pilnować, żeby ona mi tego tutaj nie zjadła. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Chmureczka sobie tutaj teraz pokica, pobiega, a ja idę sobie właśnie zrobić zaraz y, cappuccino, bo jeszcze nie piłam. No, także więc y, kwiaty, moi drodzy, są na tarasie. Pogoda niech teraz będzie, żeby, wiecie, to wszystko y, rosło. Więc teraz tego roku mam takie pozmieniane. Co ty chcesz? A, poszłaś tutaj. Także pozmieniane tego roku. W sumie y, z, ta, z tej strony w tamtym roku miałam y, też tą samą odmianę, tylko były te mini, y, raczej nie mini, tylko były większe te kwiatki, a teraz y, są mniejsze, kupiłam. No i mamy taką tutaj też taką trawkę, która będzie rosła trawkę. Takie liście po prostu, zaraz Wam tutaj pokażę może z tej strony. Takie właśnie listki. No i one takie pędy puszczają i one takie fest długie wiszą, więc tak to teraz, moi drodzy, wygląda. Pomieszane, moi drodzy, takie będzie. Dobra, lecę robić sobie cappuccino.
I tak, moi drodzy, cappuccino właśnie sobie zrobiłam. Siądę sobie tutaj właśnie na huśtawce na chwilę na tarasie, wypiję sobie, yy, no i coś yy, zrobię na drugie danie, bo zupę mam ze wczoraj, więc wczoraj były na drugie naleśniki, to dzisiaj może jakiegoś racucha z jabłkami zrobię. No nie wiem, zobaczymy. Potem muszę jeszcze jechać właśnie po chleb, ale to dopiero jak przyprowadzę Damiana ze szkoły, to dopiero później sobie na spokojne, na spokojnie, moi drodzy, pojadę. A na razie pijemy sobie cappuccino. Powiem Wam, teraz tak przyjemnie tutaj siedzieć, bo dlatego, że te kwiaty są, jeszcze jak słońce świeci, jest cieplej, no to można posiedzieć na tarasie i naprawdę jest bardzo miło, moi drodzy, bardzo miło. No i tak, ja się, kochani, już yy, przebrałam, yy, podgrzałam sobie właśnie yy, jeszcze zupę, no i lecę teraz najpierw yy, po Damiana, no i potem co jadę yy, po chleb, żeby sobie odebrać. Jeszcze trochę rzeczy tam chciałam yy, zakupić, co potrzebuję. No i, i tyle by było, moi drodzy. Także teraz najpierw lecę po Damiana. A w ogóle, moi drodzy, to jeszcze mi się właśnie teraz y, przypomniało, jak skończyłam, y, że y, na sobie mam właśnie, y, chciałam Wam pokazać tą właśnie y, bluzeczkę, co ostatnio Wam pokazywałam, co kupiłam w Sinsayu. Mierzyłam ją y, właśnie y, w przymierzalni, więc zobaczcie, ona tak wygląda. Ja sobie na to tylko teraz zarzuciłam. Sweterek oczywiście też jest y, z Sinsaya, taki z ładnymi złotymi y, guzikami, to już jakiś czas temu y, kupiłam. No a bluzeczka, zobaczcie, ona tak wygląda. Tu ma właśnie tą baskinkę. Jak widzicie, ona jest tylko taka delikatna. No i tutaj ona jest y, sznurowana. No, także więc, moi drodzy, zobaczcie, tak to wygląda. Ja akurat ubrałam do zwykłych, normalnych jeansów. No i powiem Wam, że też fajnie wygląda. I do czarnych jeansów, jak mierzyłam wtedy, też y, świetnie ten żółty kolor wygląda. No, także więc, moi drodzy, tak to wygląda. Jakby ktoś jeszcze pytał, to to jest właśnie ta y, bluzeczka z Sinsaya. No i tak, moi drodzy, ja już jestem akurat, y, powiem Wam, y, na mieście. Y, właśnie sobie pojechałam y, po chleb. Y, jadę jeszcze do y, Intermarché. Y, potrzebuję tam y, parę y, rzeczy. Pogoda, powiem Wam, że jest mi no niezmiernie gorąco. Zrobiło się naprawdę ciepło. Ja ubrałam sobie właśnie ten sweterek. Chociaż powiem Wam, że wieje jakiś taki dziwny właśnie wiatr, no ale no miejmy nadzieję, że z tego nic nie będzie, bo chociaż mówili, że dzisiaj ma być ładnie, a od piątku ma się znowu zepsuć. A pogoda jest naprawdę przepiękna. Tak tutaj patrzę, zaglądam, ale jest naprawdę błękitne niebo. Dobra, kochani, ja już wróciłam z targu. Kupiłam truskawki, kupiłam pomidory malinowe, najlepsze. No i kupiłam, kochani, ogórki. No i co, jadę teraz jeszcze, moi drodzy, do Intermarché. No naprawdę ciepło, mega ciepło i niech ta pogoda już, powiem Wam, z nami zostanie. Także więc, moi drodzy, na tyle by było. Także, kochani, ja jadę do Intermarché. No i co, odzywam się, kochani, do Was y, później.
No to dobra, moi drodzy, mamy kupiony sprzęcior. Właśnie potrzebowałam gaśnicę do samochodu. Szukam jeszcze trójkąta, ale tutaj nie ma i trzeba jechać do sklepu motoryc- motoryzacyjnego niestety. Więc dobra, wzięłam tylko gaśnicę i lecę jeszcze na jakąś spożywkę, żeby zobaczyć tam na dział. To, moi drodzy, wracam tutaj już do Was, bo mi się przypomniało, w poniedziałek jak byłam w Sinsayu, miałam Wam pokazać, co ja kupiłam, po co ja specjalnie właśnie tam y, pojechałam. W sumie specjalnie, przy okazji miałam blisko, ale i też specjalnie, bo miałam zamawiać, ale stwierdziłam, że wezmę w sklepie, bo jak wcześniej nagrywałam, widzieliście y, tego y, vloga, z, co kręciłam go w Sinsayu, y, nagrywałam, pokazywałam, co jest, no to było tego mnóstwo. A teraz powiem Wam, że no przerzadziło się, bardzo mało się tego y, zrobiło. Tak więc, moi drodzy, zacznijmy od tego, bo ja za chwilę idę na podwórko. Trzeba wziąć, wiecie, chmurkę y, na pole, bo później jeszcze muszę z mamą jechać do lekarza, więc wiecie, jak to y, jest. Człowiek cały czas zabiegany. Jeszcze muszę sprawdzić, czy Damian ma jakieś zadania. Jest godzina, moi drodzy, piętnasta, więc trzeba się streszczać. A byłam teraz jeszcze, jak widzieliście, w Intermarché. Kupowałam gaśnicę, tak, gaśnicę, moi drodzy, do naszego nowego samochodu. Pewnie jak żeście już zauważyli, żeby nie było pytań, gdzie, skąd, <laughs> czyj samochód. To jest nasz samochód, my nowy samochód inny my sobie kupili. Także więc, kochani, była potrzebna gaśnica. A teraz, moi drodzy, zakup Sinsaya, kochani. To jest, moi drodzy, ten koszyk właśnie. I ten koszyk na głównej stronie na YouTube właśnie mieliście zdjęcie właśnie tego koszyczka. Powiem Wam, że ja się zastanawiałam, czy go kupić, czy go nie kupić, bo ja mam coś podobny koszyk, mam go jeszcze z nadmorza. Jest taki też pięknie pleciony, on ma jeszcze takie różne wzory, właśnie tu zerkam, bo jego tutaj mam. I on jest różowy właśnie z takim jasnym, ale stwierdziłam, że sobie kupię nowy, bo dlatego, że tamten ma zepsuty zamek w środku, nie da się go po prostu, wiecie, zasunąć. A ten jest naprawdę taki przepiękny, zobaczcie, jak on ładnie wygląda. No i jak ostatnio nagrywałam, pokazywałam Wam, no mnóstwo tych koszyczków, kochani, było. A wczoraj, nie wczoraj, tylko w poniedziałek zajechałam, no i niestety, moi drodzy, były tylko trzy. Więc ja wzięłam jeden, zostały tylko, kochani, jeszcze dwa. I zobaczcie, jak to się wszystko szybko po prostu sprzedało. Tak więc yy, taki koszyczek, on jest taki, wiecie, yy, miękki jest nawet, on nie jest taki mega, yy, wiecie, sztywny. Jest nawet dość miękki, jest usztywniony, ale jest ten yy, To, z czego jest zrobione, to on jest, to jest takie nawet dosyć mięciutkie, przyjemne. I zobaczcie, piękną, ładną ma tutaj kokardę zawiązaną. Oczywiście, jeżeli ktoś nie chce, to nie musi jej mieć, można ją odwiązać. No i do tego, moi drodzy, macie takie ładne uszy, ale takie skórzane. Powiem Wam, że ta kolorystyka do tego jaśniutkiego beżu, ten czer, ta czerń, ta kokarda, te uszy, to naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Pięknie się prezentuje do jakiejś sukienki, na przykład do tej sukienki. Stwierdziłam, że ja właśnie ten koszyk będę nosić dzisiaj do tej czarnej sukienki ażurowej, którą właśnie kupiłam w Sinsayu i on przepięknie do tej sukienki, uwierzcie, wygląda naprawdę bardzo ładnie. Zobaczcie, uszy są właśnie z takiego ala skórzane, no ala skórzane, to nie jest skóra, tylko takie ala skóra, ja zawsze na to mówię, jest ładnie, zobaczcie, obszyte. Kokarda też, zobaczcie, jest piękna, ładna, ona jest taka właśnie śliziutka. Zawsze oczywiście możecie ją rozwiązać, możecie sobie przewiązać inaczej, bez kokardy, tylko po prostu tu to puścić. No i jak ktoś chce, mi się na przykład podoba z kokardą, bardzo ładnie to wygląda. No i od razu Wam pokażę, moi drodzy, środek w ten sposób, że tutaj macie, moi drodzy, zameczek. Odsuwacie go oczywiście. No i środek, moi drodzy, macie taki. Jest taki środek, jest oczywiście podszewka. No i tutaj, już Wam pokazuję, tutaj macie kieszonkę. Dodatkowo jest taka jeszcze mała kieszonka, żeby sobie coś tam wrzucić, chusteczki czy klucze, nawet telefon jakiś tam wejdzie. No, także jest pojemna, głęboka i ważne jest to, powiem Wam, w tym koszyku, że ma zamek, bo jak wiecie, nie wszystkie koszyczki mają właśnie ten zamek, żebyście mogły sobie po prostu, wiecie, zasunąć i nic Wam wtedy nie wyleci, bo macie bezpiecznie zasunięty. Także to jest właśnie fajne. Ja przy tamtym koszyku też mam, tylko tak jak mówię, zepsuł mi się właśnie ten zamek, no i trzeba by było pewnie go jakoś wymienić. No, także kochani, taki sobie fajny koszyczek zakupiłam. Cena, powiem Wam, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja jeszcze na niego miałam zniżkę, kochani, dziesięć złotych, więc go kupiłam o dziesięć złotych jeszcze taniej po prostu. Bo mi z punktów zostało, a wiecie, nieraz te punkty właśnie, yy, nieraz się traci te punkty po prostu i mówię, wezmę sobie już, wykorzystam, jak już jestem właśnie na ten koszyk. Także kochani, taki właśnie koszyczek sobie zakupiłam w Sinsayu. Naprawdę, uwierzcie, są świetne. Na lato, do sukienek, do klapeczek, do krótkich spodenek, do bluzeczek na ramionczkach. Wygląda naprawdę przepięknie taki właśnie koszyczek zamiast, wiecie, zwykłej takiej torebki, którą nosicie na co dzień, czy w zimie, czy przez jesień, Nawet i lato to takie, powiem Wam, taki koszyk to jest zupełnie coś innego, rzeczywiście taki letni, bo jego tylko latem nosicie na wiosnę teraz, no i oczywiście lato, bo w zimie nie będziecie chodzić przecież z takim koszykiem. No, także moi drodzy, taki piękny koszyczek w Sinsayu. Patrzcie u siebie, jak Wam się podoba, czy po prostu jeszcze dostaniecie, czy nie, bo ja, to jak mówię, zostały tylko trzy takie koszyki, ja kupiłam jeden, więc zostały tylko, moi drodzy, dwa koszyczki. Także, kochani, to Wam chciałam właśnie pokazać ten koszyk. Ja teraz, moi drodzy, pędzę na pole, weźmiemy chmurkę, idę tylko zmienię sobie krótkie spodenki, bo mam dżinsy ubrane i lecimy z króliczkiem na pole. Dajcie znać, czy uwielbiacie takie koszyki, czy macie takie koszyczki i używacie je latem właśnie do tych letnich rzeczy, sukienek, właśnie tak jak mówiłam, spodenek, bo naprawdę one przepięknie koszyczki wyglądają. Są większe, są mniejsze. Ja akurat kupiłam ten większy, bo też były takie mniejsze inne koszyki, jak Wam kiedyś pokazywałam, ale ten naprawdę robi, powiem Wam, całą robotę, przepięknie to, moi drodzy, wygląda. Także więc, moi drodzy, na tyle by było. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy yy, myślicie też taki koszyk zakupić w Sinsayu, czy macie swoje inne, czy po prostu takie rzeczy nosicie przez lato, to zamiast torebki tylko koszyk. Dobra, moi drodzy, uciekam, lecę, moi drodzy, z chmurką na pole. No i może Wam coś od razu nagram, może na polu, pokażę Wam moje y, czosnki, jak ładnie wyglądają.
I've never really been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I've been telling lies about something real, but I know love is based on honesty. Kept thinking how real love should feel, knowing that it's not just you, it's me. 'Cause I was made to be free. I am made to be free. I am made to be free. Well, I am made to be free.
Been thinking about myself and myself only. I've been like that since I was a kid. I've always put my feet wherever I want to. Before I saw who I could be. Kept thinking, where did I go wrong? Then realizing where I do come from. Was asking how real love should feel. Knowing that it's not just you, it's me. 'Cause I was made to be free. I am made to be free. I am made to be free.
No tak, moi drodzy, pora już, aby zakończyć właśnie, kochani, tego vloga. Nie przeciągać go, żeby nie był za długi, bo jest dwudniowy. Ja za chwilę też będę musiała jechać z moją mamą, więc, kochani, będę już kończyć tego vloga. Jak widzieliście, pospacerowała chmurka na podwórku. Jest pięknie, przyjemnie, cieplutko. Trzeba korzystać, powiem Wam, jak najwięcej z takiej pogody właśnie na polu, cieszyć się, bo nie wiadomo, jak będzie na piątek. Znowu, kochani, jakieś ma być ochłodzenie. Tego by my, tego by my, moi drodzy, nie chcieli, no ale wiadomo, jak to z tą pogodą będzie. Ja bym wolała, żeby naprawdę już było ciepło, cieplutko, już ten letni czas, żeby się zaczął, a nie, wiecie, takie przeplatane ciepło, zimno, mróz. Nie, nie, nie. Tego już nam, kochani, nie potrzeba. Potrzeba nam jak najwięcej teraz, kochani, słońca i jeszcze raz słońca. Także, kochani, ja się żegnam z Wami tą przepiękną, słoneczną, kochani, dzisiaj pogodą. Nie będziemy narzekać, wtedy będzie piękna, ładna pogoda, słońce wróci do nas pewnie jak najszybciej, więc w piątek musi być, kochani, ładnie, a nie brzydko. Także, kochani, serdecznie pozdrawiam, buziaczki. Jak Wam się, moi drodzy, podobał też ten vlog łączony, taki przeskoczony z poniedziałku na środę, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Yy, nadal pamiętajcie, moi drodzy, o subskrypcji mojego kanału. Zostawcie jakiś ślad po sobie pod filmem, że byliście, że oglądaliście. No i co, widzimy się w kolejnym vlogu. Buziaczki i do następnego vloga. Pa, pa!